Witam serdecznie. Na początek chciałbym pozdrowić i bardzo podziękować mojemu pierwszemu wspierającemu. Jest to Ludo. Bardzo Ci dziękuję. Twoje wsparcie jest naprawdę nieocenione. A teraz już przechodzimy do jak zwykle smacznego, szybkiego yy, i taniego przepisu. A mianowicie będzie to sos grzybowy z podgrzybków i do tego będą jeszcze pulpety z łopatki wieprzowej. Wszystko to zrobimy na jednej patelni. Składniki, które potrzebujemy, to mięso mielone z łopatki wieprzowej pół kilograma, śmietanka trzydzieści, trzysta trzydzieści mililitrów, dwieście gramów mrożonych podgrzybków, dwie łyżki stołowe czubate śmietany osiemnastki, pięćdziesiąt gramów masła, jeden pęczek dymki, ale musicie go rozdzielić, cebulkę osobno pokroić w drobną kostkę, szczypiorek posiekać również na drobno, listek laurowy, pół pęczka świeżego kopru, pół suchej bułki namoczonej w wodzie, ona jest odciśnięta jeszcze, pięć centymetrów pora drobno posiekanego, jedna łyżka stołowa majeranku, jeden duży ząbek czosnku drobno posiekany, olej, świeżo zmielony pieprz i sól. Na początek zajmiemy się przyprawieniem mięsa na pulpety, tak więc do mięsa wrzucamy por, czosnek i majeranek, do tego bułka, sporo zmielonego pieprzu, na końcu solimy. Musimy to teraz wszystko wymieszać, dobrze wyrobić. Jak zauważyliście, nie dodaję jajka, nie jest nam ono potrzebne. Pod warunkiem, że to mięso dobrze zostanie wyrobione. Mięso mamy ładnie wyrobione. Następnie formujemy pulpety. Zróbcie wielkość, która Wam pasuje. Wyszło mi dziewięć pulpetów. Zabieramy się za robienie sosu. Tak więc rozgrzewamy patelnię. Patelnia jest już rozgrzana. Wlewamy odrobinę oleju. Następnie masło. Musimy je teraz rozpuścić. Następnie dorzucamy cebulkę i podsmażamy ją tak, aby zmiękła jeszcze bardziej. Odrobinę już możemy posolić. Następnie dorzucamy grzyby. Grzyby powinny dusić się tak około piętnastu minut razem z cebulą. Od czasu do czasu mieszamy. Gdy praktycznie cała woda już z tych podgrzybków odparuje, to jesteśmy gotowi, aby wlewać już śmietankę.
Tak więc wlewamy śmietankę. Do śmietanki już dorzucamy liść laurowy. Już możemy śmiało dodać pieprz. Sos grzybowy lubi być pieprzny, tak więc sporo pieprzu. I czekamy, aż śmietanka się zagotuje. Sos zaczyna już nam delikatnie bulgotać, tak więc nadszedł czas, aby już powsadzać do niego pulpety. Następnie redukujemy cały sos. Zanim sos zrobi się gęsty, pulpety nam dojdą w środku. Od czasu do czasu pulpety obracamy na drugą stronę. Jak widzicie, sos nam cały czas gęstnieje, a pulpety już, już są w środku na pewno dobre. Tak więc dodajemy śmietanę, koperek i szczypiorek. Delikatnie solimy. Musimy to wszystko teraz ładnie wymieszać. Mieszamy, bo tak naprawdę już niedługo patelnia schodzi z gazu. Redukujemy tak, aby on był jeszcze bardziej gęsty. Choć kto lubi bardziej rzadki sos, na przykład taki, już odpowiada. Można śmiało sprawdzać, czy w smaku jest ok. Jeszcze trochę soli. Tak więc ja jeszcze redukuję i sprawdzę na słoność na samym końcu. Ja już się nie mogę doczekać i myślę, że ta konsystencja dla mnie jest idealna. Tak więc tylko sprawdzę. Jeszcze odrobinę soli. Wymieszamy i, i już kończymy. Mm. Wierzcie, niesamowity zapach. Naprawdę wygląda to pięknie. Niesamowicie pachnie. Ale dopóki nie wypróbujecie, to nie będziecie znali tego smaku. A uwierzcie, coś wspaniałego. Jakich dodatków użyjecie do tego sosu i tych pulpetów, to już wedle waszego gustu. Do tego jeszcze szczypior i śmiało można już jeść. A tak wyglądają pulpety z sosem z bliska. Dopóki nie zrobicie, nie przekonacie się, jakie to jest wspaniałe. Tak więc polecam ten przepis. Myślę, że Spróbujecie, a jak już spróbujecie, dajcie jakiś komentarz, łapkę w górę, wspierajcie, subskrybujcie. Wszystkich zachęcam do oglądania mojego kanału. Mam nadzieję, że coś znajdziecie dla siebie. A ja już się z Wami żegnam. Życzę Wam dużo zdrowia, smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A na sam koniec, jak zwykle, pokażę Wam, jak wyglądają pulpety w środku. Tak więc zabieramy się do jedzenia. Spójrzcie, w środku jeszcze fajny, wilgotny. Do tego spory kawałek podgrzybka. Mmm. Coś niesamowitego. Oj, wspaniałe. Tak więc życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.